Dzień dobry. Ja nazywam się Kadeczka Mateusz i zaprezentuję Państwu Toyota ProAce wersja. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu samochód z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar lakieru w celu weryfikacji grubości powłoki lakierniczej. Dodatkowo pokażę Państwu, jak wygląda oraz pracuje silnik. Zajrzymy do bagażnika, z bliska pokażę Państwu koła oraz raz jeszcze obejrzymy auto dookoła w celu zobaczenia każdego elementu blacharsko-lakierniczego z bliska. Prezentowane auto posiada silnik diesla o pojemności 2 litrów, mocy 177 koni, skrzynia biegów automatyczna. Prezentowany samochód sprzedajemy na podstawie faktury VAT 23%, możliwość finansowania, kredytu, leasingu oraz oczywiście zakupu za gotówkę. Samochód jest od pierwszego właściciela z polskiego salonu. Auto jest w bardzo bogatej wersji wyposażenia, ale o tym za chwilę, jak wejdziemy do środka. Przejdziemy sobie do pomiaru. W samochodzie pracuje klimatyzacja, stąd wentylatory na maksa pracują, aby schłodzić w tym upale samochód w środku. Wystarczy błędnie przyłożyć czujnik i od razu będzie błędny pomiar. Skąd to się bierze? Ze struktury lakieru, jego położenia, mikrodołka i oczywiście uślizgu albo błędnego przyłożenia czujnika do karoserii. Proszę pamiętać, że punktem mierzącym jest ta mała sonda. Tutaj na chwilę obecną wszystko w oryginale. Tak jak mówiłem, lekki błąd już pokazuje głupoty.
Tutaj jest wszystko w porządku. Prawa część samochodu, zarówno dach po prawej części oraz pokrywa silnika. Wszystko jest ok. Próg, słupek B. To wszystko jest w porządku. Słupek A w części dolnej w porządku. Tutaj mamy folię ochronną w celu zapobiegania otarciu. Tutaj wnęka tylnych drzwi w porządku. Tylna klapa również jest w porządku. Wnęka lewy tył, prawa wnęka. Wszystko w porządku. Dodatkowo łączenia, to wszystko widać, że jest w pełni fabryczne. Lewy tył, wszystko w porządku. Dach ma delikatne fabryczne zagięcia, przetłoczenia i wystarczy lekko trzeba dotknąć i już kolejny błąd pomiaru. Trzeba powtórzyć.
Dodatkowo, czego nie widać na Państwa monitorze, samochód jest cały jednolity, co to oznacza struktura lakieru, jego forma położenia, kolor, ziarno, wszystko jest na pewno fabryczne. I tutaj również wszystko w porządku. Raz jeszcze wepnę próg. Tutaj brakuje nam tej folii, już musiała się zedrzeć. I tutaj wszystko jest jak najbardziej w porządku. Przejdziemy sobie teraz do silnika. Powtórzę, jednostka dwulitrowa, francuska, bardzo dobry silnik. Mało awaryjny, bezproblemowy. Pracuje prawidłowo. Tutaj wszystkie elementy są jak najbardziej w porządku, nic nie rozbierane, nie rozkręcane. Jest tak, jak być powinno. Przejdziemy do wnętrza oraz wyposażenia. Reflektory do jazdy dziennej LEDowe, światła mijania ksenonowe, drogowe, tradycyjne. Prawy przód, fotel utrzymany wzorowo, tapicerka, różne tutaj elementy są poprawnie utrzymane, tak jak być powinno. Nic nie powycierane, połamane. Tutaj mamy asystent martwego pola. Fabrycznie przyciemniane szyby tylne. Drzwi po obu stronach, jest to dodatkowa jako też opcja. Roletki w szybach, klimatyzacja na tył dla każdej partii siedzeń. Z tyłu mamy 3 plus 3, z przodu 2. Również w tylnych fotelach mamy stoliczki. Tutaj również wszystko jest po prostu prawidłowo. Z zaznaczeniem, że oglądamy samochód używany. Nie mogę teraz kamerą tego podnieść. No, zawsze jest to trudne. Dodam jeszcze wolne ręce, otwieranie bezkluczykowe, system start-stop na guzik, część bagażowa. Pomimo trzech rzędów siedzeń, bagażnik jest naprawdę duży. Samochód Naprawdę wielozadaniowy, praktyczny, albo dla dużej rodziny, albo dla przewozu osób, ewentualnie dla osoby, która prowadzi jakąś działalność gospodarczą, gdzie potrzebuje na co dzień samochód do pracy i mieć ogromną przestrzeń, ale kiedy jest taka potrzeba weekendowo, wykorzystać samochód do przewozu rodziny, znajomych. Kamera cofania, otwierana tylna szyba. Widocznie jest jakoś zablokowana. Teraz nam się nie otworzyła. Lewa część samochodu, fotele w lewej części, z przodu, z tyłu, w sensie w środku, z tyłu. Tutaj wszystko w porządku. Też utrzymane prawidłowo. Oraz najważniejsza część, najbardziej narażona na zużycie, co jest oczywiście naturalne, miejsce kierowcy. Ale tutaj jest wszystko w porządku. Drzwi również, wejście ok. Przebieg 159 tysięcy, skrzynia biegów automatyczna. Tak jak mówiłem, odpalanie z guzika. Klimatronik dwustrefowy tutaj mamy z przodu. Osobno regulacja do tyłu. Nawigacja Android, łopatki do zmiany biegów, tempomat, multifunkcyjna kiera, kierownica. Wszystko jest, co powinno w takim aucie się znajdować. Przejdziemy teraz sobie raz jeszcze dookoła, oglądając auto nieco bliżej. Lewy przedni błotnik w porządku, bez uszkodzeń. Lewe przednie koło, felga w porządku, tutaj jest zabrudzenie. Tarcza posiadający delikatny rant. Należy zweryfikować i sprawdzić stan hamulcowy na serwisie, który Państwu proponujemy przed odbiorem auta i zakupem. Opony perfekcyjnie, praktycznie nowe. Są to opony wielosezonowe. Lewe przednie drzwi w porządku, poza delikatnym odpryskiem w tym miejscu. Otwierając, kierowca musiał za mocno otworzyć, ewentualnie pociągnął je wiatr. Lewe tylne drzwi w porządku, bez uszkodzeń. Lewy tylny błotnik w części górnej w porządku, natomiast w części dolnej posiada delikatne odpryski.
Można to zniwelować zaprawką. Skąd one się wzięły w tym miejscu? Najprawdopodobniej w tych samochodach dochodzi do zacięcia się drzwi, uszkodzenia tego zamka. I tutaj jak się przyjrzymy, na pewno coś było robione, ponieważ widzimy montażowy klucz. I tutaj wszystko się zgadza. Musiały się po prostu zaciąć. No i mechanicy za wszelką cenę musieli je rozblokować, ściągnąć, wymienić zamek. No tutaj te ślady ewidentnie to potwierdzają. Natomiast to są rzeczy normalne, eksploatacyjne. No, awaria. Szkoda jedynie, że powstały te uszkodzenia. Oczywiście nie mamy takiego potwierdzenia. To jest tylko przypuszczenie, skąd takie tutaj obicia, ale raczej ponieważ one nie są z tej płaszczyzny, tylko tu są w tej wewnętrznej krawędzi. Lewe tylne koło w porządku, tutaj jest brudne. Tarcza, delikatny rant do weryfikacji na serwisie, opony niemalże nowe. Z tyłu samochodu w porządku, klapa nigdzie nie widać, żeby była uszkodzona. Delikatne ślady, ale to naprawdę niewielkie. Trzeba się mocno przyglądać do odsadzania bagażu. Prawa część pojazdu, prawy tylny błotnik, część górna w porządku, dolna tutaj jeszcze nie było żadnego problemu. Prawe tylne drzwi w porządku. Delikatne tutaj jest obicie i możliwe, że one również powstały na skutek, że te drzwi też gdzieś z tymi zamkami miały problem i tutaj się nam przyhaczyło. W tego typu samochodach, jeżeli ktoś ma doświadczenie, wie, że takie rzeczy niestety się zdarzają. Mniej lub więcej, ale jednak się zdarzają. Prawe przednie drzwi w porządku. Prawy przedni błotnik jest również ok. Prawa przednia felga. Delikatne otarcie w tym miejscu. Rant do weryfikacji na serwisie. Opona analogicznie do lewej w porządku. Powtórzę albo wrócę się do felgi tylnej, bo chyba ją pominąłem. Opona w porządku, nowa. Układ hamulcowy do weryfikacji. No i tutaj niestety parkujący nie zauważył wysokiego krawężnika. Delikatne otarcie jeszcze tutaj po przykucnięciu do błotnika dopiero to było widać, bo z tego poziomu nie zwróciłem uwagi. Powtarzam, oglądamy samochód używany, który ma niemal 160 tysięcy przebiegu przód. Poza tradycyjnymi odpryskami wszystko jest w porządku. Reflektory, listwy maskujące, znaczek, to wszystko Jest na miejscu, niepowyrywane, niepouszkadzane, niepołamane. A często do takich uszkodzeń gdzieś na parkingach, przy wysokich krawężnikach dochodzi. Pamiętajmy, że auto też jest duże. No a na niektórych parkingach jest bardzo, bardzo ciasno. Natomiast tu jest wszystko w porządku. Samochód ogólnie prezentuje się dobrze. Godny polecenia. Oczywiście auto również podlega gwarancji, jednak uruchomienie gwarancji jest tożsame z wysłaniem samochodu na przegląd przedsprzedażowy do serwisu autoryzowanego, weryfikacji stanu technicznego, wymiana olejów i filtrów. Wtedy Państwo kupicie samochód z gwarancją. Gdyby były jakieś pytania, wątpliwości, bardzo proszę o kontakt wyłącznie telefoniczny. Teraz gorąco dziękuję. Mam nadzieję, że do zobaczenia.